W sobotę 27 lipca w Warce odbył się VIII Festiwal Piosenki Turystycznej SpłyWarka. Na plenerowej scenie Kempingu nad Pilicą wystąpiły zespoły Ostatnia Paczka, Bez Cienia Ciszy, Czerwony Tulipan i Grupa na Swoim. Tegorocznej edycji imprezy towarzyszyły również piąty spływ na Byle Czym rzeką Pilicą oraz pierwszy konkurs piosenki poetyckiej i turystycznej, w którym wzięło udział kilkunastu wykonawców z różnych regionów kraju.
Witamy Państwa bardzo serdecznie. Znajdujemy się obecnie na kempingu nad Pilicą w trakcie Ogólnopolskiego Festiwalu Piosenki Turystycznej i Poetyckiej SpłyWarka. SpłyWarka odbywa się już po raz ósmy, z tym, że teraz i w tym roku po raz pierwszy odbył się konkurs. Jesteśmy już po konkursie. Konkurs odbywał się między godziną 12 a 13. Powiem, niesamowity poziom, wspaniali wykonawcy. Jesteśmy zupełnie pod wrażeniem. Pod wrażeniem jesteśmy my jako organizatorzy, pod wrażeniem są jurorzy. Cieszymy się, że taki poziom jest coraz bardziej, coraz częściej spotykany na tego typu festiwalach i imprezach. I czujemy i wiemy, że właśnie tego typu imprezy odradzają się na nowo. I tutaj jeszcze też bardzo ważne słowo i podziękowania dla tych, którzy pomogli nam ten festiwal zorganizować. Tak jak już widać, po raz ósmy, ale powiem szczerze, coraz bardziej tak naprawdę twórczy. Dziękujemy serdecznie organizatorom, dziękujemy wszystkim, którzy nam pomogli w stworzeniu tego wspaniałego festiwalu, jak również chciałbym podziękować zespołom, które i zgodziły się, i zadeklarowały swój udział w naszej imprezie. Impreza nam tak naprawdę się trochę wymyka spod kontroli, ponieważ miało to być tylko jeden dzień. Teraz jest już piątek, sobota i kończymy jutro spływem kajakowym i koncertem również na naszym rynku wareckim. Gdyby ktoś chciał w przyszłości, a już na 9. serdecznie zapraszam, bo naprawdę proszę mi uwierzyć, z roku na rok coraz pełniejszy się robi, prawie tak jak mój brzuch. Także zapraszam serdecznie, dziękuję bardzo.
Dzień dobry, nazywam się Dariusz Rączka, jestem jednym ze współorganizatorów ósmego festiwalu piosenki turystycznej SpłyWarka. Znajdujemy się właśnie w Warce. Przed południem mieliśmy konkurs piosenki, a za chwilę będzie ogłoszenie wyników. Teraz jesteśmy w trakcie próby, że tak powiem, grupy z Warszawy, grupy na swoim, taki zespół mamy, jako jedna z gwiazd. Za chwilę też przyjedzie Czerwony Tulipan, który będzie grał o godzinie 18:30 bądź 19:00. Później odbędzie się spływ na byle czym rzeką Pilicą, a następnie koncerty wieczorne.
Jury postanowiło przyznać i zaprosić do koncertu laureatów takie zespoły i wykonawców. Miejsce trzecie, zespół Bez Zgrzytu.
Wielkie brawa!
Zapraszamy zespół Bez Zgrzytu tutaj do nas.
Zapraszamy.
To są nasze truskaweczki z Milanówka.
Miejsce drugie przyznać Mateuszowi Rulskiemu Bożkowi. Boże.
To fantastyczny zespół Bez Zgrzytu z Milanówka. Wielkie brawa i to jeszcze czek, proszę Państwa. O, Klaudia jeszcze pokaże, jak wygląda nagroda. Tak, dziękujemy, bardzo dziękujemy pięknie. A kolegi ufundowała firma Deltima, Włodzimierz Przybylski. Ufundował nagrodę za drugie miejsce.
Szanowni Państwo, czas na miejsce pierwsze.
Poproszę przedstawicielkę firmy Dwa Jabłka, panią Paulinę Spirowską.
Zapraszam do nas laureata pierwszego miejsca Jarosława Tomaszewskiego.
Brawo!
Dziękujemy bardzo. Grand Prix VIII Ogólnopolskiego Festiwalu Piosenki Turystycznej i Poetyckiej SpłyWarka.
A tą nagrodę ufundowała firma Klondike.
I tą nagrodę jury postanowiło przyznać zespołowi Zmiana Czasu.
Wielkie brawa!
Zapraszamy do nas.
Oraz statuetkę.
Już statuetka jest przygotowana.
Tak, chciałbym powiedzieć, zwrócić Państwu uwagę, że statuetka jest absolutnie wyjątkowa. To jest statuetka, którą tak naprawdę w dużej części wyrzeźbiła rzeka Pilica. Artysta plastyk Jacek Matlakowski wykorzystał ten materiał i wykonał taką pamiątkową, niepowtarzalną, jedyną swego rodzaju statuetkę dla zespołu. Zmiana czasu z Kielc, wielkie brawa! Kołysaliśmy się w rytmie reggae przy ich produkcji konkursowej. Wspaniałe utwory. Gratuluję, chłopaki.
No i piękna gitara w futerale.
I słuchajcie, wielkie brawa!
Dziękuję też wszystkim zespołom, które wzięły udział w dzisiejszym wydarzeniu. Dziękuję także bardzo serdecznie organizatorom za ogromny trud i zaangażowanie, które włożyliście Państwo w przygotowanie tego konkursu. Myślę, proszę Państwa, że będzie to cykliczne wydarzenie, coroczne, a mam nadzieję i jestem przekonana, że wszystkim gościom bardzo się podoba i z chęcią będą brali udział w kolejnych konkursach. No, na kolejną część dnia życzę, proszę Państwa, samych dobrych wrażeń, dobrej zabawy i miłego popołudnia, przede wszystkim dobrej pogody, ale widzę, że nie przestraszyła tych, którzy kochają muzykę i kochają to miejsce. Także zapraszam po raz kolejny do Warki, tutaj nad Pilicę. Myślę, że byliście Państwo w muzeum, też ma co pokazać. Także promujcie nasze miasto i mówcie o nas tylko dobrze. Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego.
Pani burmistrz Teresa Knyzio. Dziękujemy pani burmistrz.
W Warce 27 lipca to dzień szczególny w tym roku, ponieważ jest kilka przepięknych działań związanych z naszą przepiękną rzeką Pilicą.
Myślę, że możemy tutaj bezpiecznie schować się pod parasolami, pod dachem i nie zmokniemy nawet gdyby zaczęło padać.
Po pierwsze, ogólnopolski ósmy już Festiwal Piosenki Turystycznej SpłyWarka.
Zespół
Po drugie, po raz piąty już mamy okazję spotkać się na spływie na byle czym rzeką Pilicą.
Bez Zgrzytu przygotowuje się do prezentacji piosenki.
W tym roku trzy załogi podjęły wyzwanie, zbudowały swoje wehikuły. Za chwilę będą płynąć, za chwilę będziemy podziwiać te przepiękne wehikuły. No, mam nadzieję, że wszyscy oczywiście dopłyną. Nie jest to długi dystans, bo to jest bardziej w formie zabawy, w formie takiego show niż sprawdzania, czy te wehikuły rzeczywiście przepływają głębokie wody. No i co najważniejsze, w tym roku po raz pierwszy udało nam się zorganizować konkurs piosenki poetyckiej i turystycznej w ramach tych wszystkich działań, w ramach właśnie festiwalu, w ramach spływu na byle czym. Cieszy nas niezmiernie to, że do konkursu zgłosiło się kilkunastu wykonawców, nominację otrzymało 13 z nich. Już jesteśmy po rozstrzygnięciu, wspaniałe zespoły, wspaniali artyści. Jury podkreślało to, że poziom bardzo wysoki, co nas bardzo cieszy. Z mojej strony jako organizatora, dyrektora Gminnej Instytucji Kultury Dworek na Długiej, bardzo gorąco dziękuję wszystkim partnerom, wszystkim współorganizatorom. Jest ich bardzo duża ilość, co nas też cieszy, bo to pokazuje, że jest chęć do współpracy, jest chęć do współdziałania i do wspierania tego typu inicjatyw, które dzieją się na terenie Warki. Mam nadzieję, że ta inicjatywa, ten festiwal, ten konkurs, ten spływ na byle czym, że te właśnie działania przyczyniają się do promowania naszego przepięknego miasta nad rzeką Pilicą.
Śmiać, by nasze marzenia mogły się stać. Będziemy Liczyć wszystkie gwiazdy nocy, aż na powiekach zagoszczą sny. Będziemy liczyć wszystkie gwiazdy nocy, aż na powiekach zagoszczą sny.
Pocieszam tego, który nastał. Służę do pchania, podawania, rzucam mu cień, by w chłodku wzrastał. Chodźmy, synku, bo nad rzeką Pantarej rok padało, teraz świeci, więc się śmiej. Póki nie nasz płynie dach, póki innym w oczy strach, póki nie nam Pantarej, ty się śmiej.
A zapytać nie ma kogo, nie ma dróg z przyjaciołami, przyjaciela nie ma z drogą, nie wiesz, w którym miejscu stoi. Nie wiesz, w którym miejscu stoi, które tylko jemu służą. Nie wiesz, w którym miejscu stoi.
Odciśnięte na piasku, ślady stóp ledwo widać na drodze, lecz dla niego słońce wstaje o brzasku i dla niego potem przyjdzie noc. Bajaj, bajaj, ballado, zasłyszana skrzypkami. Bajaj, bajaj, ballado, dziadowymi drogami.
I zostawił dom cały, zbity z desek niewielu. I zostawił też ludzi, ruszył w drogę do celu. Gdzieś pod niebem zgubiony. Bajaj, bajaj, ballado, zasłyszana skrzypkami. Bajaj, bajaj, ballado, dziadowymi drogami. Przed kinem, a my razem z Wojtkiem z gitarą i winem. A w Busku Wojtek na ławce przed kinem, a my razem z Wojtkiem z gitarą i winem. A w Busku Wojtek na ławce przed kinem, a my razem z Wojtkiem z gitarą i winem. A w Busku Wojtek na ławce przed kinem, a my razem z Wojtkiem z gitarą i winem.